Pod przewodnictwem starosty powiatu jaworskiego Stanisława Laskowskiego w starostwie powiatowym odbyło się inauguracyjne posiedzenie Powiatowej Rady Rynku Pracy w Jaworze. Powiatowa Rada Rynku Pracy jest organem opiniodawczo-doradczym starosty w sprawach polityki rynku pracy. W jej skład powołani zostali przedstawiciele organizacji związków zawodowych Stanisław Mazurek, Grażyna Orda, Stanisław Połącarz oraz Irena Zalewska, przedstawiciele organizacji społeczno-zawodowych rolników i izb rolniczych Tadeusz Bobowski i Radosław Zesnarski, przedstawiciele organizacji pracodawców Stanisław Deptuch, Joanna Kudłata oraz Zdzisław Rojowski, a także przedstawiciele jednostek samorządu terytorialnego Roman Sadowski, Henryk Pawłowicz oraz Longina Gaszyńska. Przewodniczącym Powiatowej Rady Rynku Pracy w Jaworze spośród członków wybrany został Roman Sadowski, natomiast wiceprzewodniczącym Stanisław Deptuch. Podczas spotkania dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy Barbara Dziasek przedstawiła do zaopiniowania podział środków Funduszu Pracy na realizację programów na rzecz promocji zatrudnienia, łagodzenia skutków bezrobocia i aktywizacji zawodowej w roku 2015. Działania Powiatowego Urzędu Pracy w Jaworze są finansowane ze środków Funduszy Pracy, jakie Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej przyznaje algorytmem oraz ze środków pochodzących z Europejskiego Funduszu Społecznego. W roku 2015 w ramach EFS-u tutejszy urząd realizować będzie regionalny program operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój oraz program regionalny. Również w 2015 roku Powiatowy Urząd Pracy w Jaworze na aktywne formy przeciwdziałania bezrobociu dysponować będzie kwotą ponad 6 837 tysięcy złotych. Dodatkowo pozyskana kwota w wysokości 450 tysięcy złotych pochodzić będzie z Krajowego Funduszu Szkoleniowego z przeznaczeniem na finansowanie kursów, egzaminów i studiów podyplomowych dla pracodawców i pracowników po 45 roku życia. Powiatowa Rada Rynku Pracy pozytywnie zaopiniowała program Aktywizacja i Integracja, który przedstawił zastępca dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy Jarosław Simon. Program ten to działania w zakresie aktywizacji zawodowej i integracji społecznej osób bezrobotnych realizowane przez Powiatowe Urzędy Pracy we współpracy z ośrodkami pomocy społecznej. Realizacja jednej edycji programu trwa 2 miesiące. W roku bieżącym Urząd Pracy planuje realizację 3 edycji w okresie od kwietnia do listopada. Tematem porządku posiedzenia było również wyrażenie opinii przez Powiatową Radę Rynku Pracy w sprawie umorzenia osobie bezrobotnej niezależnie pobranego świadczenia oraz w sprawie nowego kierunku kształcenia w zawodzie technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej w Zespole Szkół Agrobiznesu w Bolkowie.